Dzień dobry, nazywam się Wojciech Stankiewicz, jestem twórcą łączącym strategię z kreacją multimedialną. Przygotowałem dla Państwa prezentację moich twórczych możliwości, mającą na celu zachęcenie do podjęcia współpracy. Na początku zademonstruję, jak ożywiam postacie kukiełek i marionetek, wykorzystując narzędzia AI. Sięgnąłem po profesjonalne zdjęcia z biblioteki i stworzyłem precyzyjne prompty, które zamieniły statyczne kadry w dynamiczne, ruchome obrazy. Kładłem nacisk na zachowanie spójności tożsamości postaci. Umieszczałem tę samą kukiełkę w różnorodnych scenografiach, nadając jej przy tym unikalne maniery, mimikę i gestykulację, specyficzne dla danego ujęcia. Przeprowadziłem też eksperyment z kukiełką pokazaną od tyłu, aby zademonstrować, jak można strategicznie wykorzystać AI do projektowania. Pokazuję, jak w szybki i ekonomiczny sposób przygotować wirtualne prezentacje stylów pod nową produkcję lalkarską, projektując twarze oraz warianty strojów dla danej postaci. Ten etap demonstruje synergię tradycji z nowoczesnością. Moim celem było pokazanie, jak płynnie można połączyć dłonie charakteryzatorki lub makijażystki z cyfrowo ożywioną postacią. Na sam koniec wybrałem ujęcie kluczowej postaci, symbolu olsztyńskiego Teatru Lalek, które było dostępne w publicznych zasobach internetu. Pokazałem, że zaawansowane narzędzia AI są w stanie adaptować i ożywiać każdą postać.
Sami to widzicie. Budzi się na Warmii niesłychana siła. Moc koszmarów znika, kiedy scena miła. Wyobraź sobie, co ja tutaj robię. Wyobraź sobie, co ja tutaj robię. Wyobraź sobie, co ja tutaj robię. Niesłychana siła, kiedy scena miła. Niesłychana siła, kiedy scena miła. Niesłychana siła, kiedy scena miła. Wyobraź sobie, co ja tutaj robię.